Niby klasyka, a thriller jakich mało. Jest tutaj zbrodnia, jest tutaj tajemnica, jest zagadka, jest też miłość, są też stracone złudzenia. Kochani, Charles Dickens wielkim pisarzem był. Tak jak wielkie są wielkie nadzieje. Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny przedświąteczny czas witam Was Olga z Wielkiego Buka. Przy tej książce płakałam po raz pierwszy. Serio, płakałam. Jak bubr, nie jest to przesada. Do tej pory były tylko szlochy, były tylko jakieś wzdechy. To było dwanaście lat temu, kiedy pierwszy raz czytałam Wielkie Nadzieje właśnie i wtedy się po prostu poryczałam. Te pierwsze łzy poleciały ciurkiem przy Wielkich Nadziejach Charlesa Dickensa. Teraz w tym zjawiskowym wydaniu o barwionych brzegach. To opowieść nieśmiertelna, którą recenzuję dzisiaj dla Was we współpracy z wydawnictwem Świat Książki. No właśnie, zobaczcie, wyjątkowe wydanie, złocenia, barwione brzegi, większy format taki jak przy Annie Kareninie czy przy Hrabim Monte Cristo, który również Wam pokazywałam. Ale wracając do samej opowieści, jest to jedna z najmroczniejszych powieści Charlesa Dickensa, moja najukochańsza powieść Charlesa Dickensa, która oryginalnie miała, słuchajcie, zupełnie inne zakończenie. Ba, jedna co najmniej z postaci jest tutaj inspirowana prawdziwą osobą. No po prostu posłuchajcie. Osierocony Pip dorasta pod okiem surowej, ale kochającej starszej siostry i jej dobrodusznego męża. W małym domku na bagnach, blisko cmentarza, ma chłopak wrażenie, że może być panem całego świata. Jest po prostu stworzony do tych wyższych celów. Dwa spotkania okażą się być dla niego znamienne w skutkach i naznaczą całe życie, chociaż młodziutki Pip jeszcze o tym nie wie. Pierwszym spotkaniem jest zbiegły więzień, który terroryzuje chłopca i zmusza go, by ten umożliwił mu ucieczkę. Drugie to odwiedziny w tajemniczej posiadłości niejakiej panny Havisham. Ta od lat siedzi zamknięta w swoich czterech ścianach, przeżuwając no, te dawne rozgoryczenia. Ale najciekawsze jest to, że ona jest, słuchajcie, odziana w strzępy swojej sukni ślubnej sprzed wielu, wielu lat. I to właśnie tam w tym domu Pip pośród zakurzonych korytarzy poznaje piękną, dumną, młodziutką Estellę. To podopieczna panny Havisham o specyficznym usposobieniu. I na swoje nieszczęście Pip się w niej zakochuje. Wtedy też podejmuje decyzję, to właśnie dla Estelli spróbuje wynieść się poza swój stan. Zostanie bogatym dżentelmenem. No i wtedy też zasłuży na jej serce, na jej uwagę. I faktycznie mija czas i przeznaczenie znów uśmiecha się do chłopaka.
Tak jak powiedziałam, słuchajcie, Wielkie Nadzieje to jest najmroczniejsza powieść Charlesa Dickensa. I ten mrok naznaczył również oryginalne zakończenie, dlatego że Wielkie Nadzieje, nie wiem czy wiecie, miały zupełnie inne zakończenie niż to, które znajdziemy w książce. Dickens zdecydował się zmienić się według sugestii swojego przyjaciela, który był też jego pierwszym czytelnikiem. Ten zasugerował, że to ostatnie zdanie, zdanie, które jest bardzo znaczące dla odbioru całej powieści, jest tak naprawdę zbyt dołujące, zbyt depresyjne, za smutne. Dickens więc, słuchajcie, przepisał to zakończenie na nowo zupełnie, zanim oddał książkę do druku. Ale trzeba również dodać, że to ostatnie zdanie, chociaż zmieniło swój wydźwięk i wydźwięk całości, również było wymyślane na różne sposoby. No ale w końcu powstało to jedno zdanie, które jest jednym z najbardziej znaczących i kultowych zdań, tych ostatnich zdań w literaturze właśnie. Zapada w pamięci i niesie nadzieję. Dla ciekawskich ten oryginalny akapit, ostatni akapit powieści zamieściłam we wpisie na blogu, ale również możecie go znaleźć w internecie. Z opisu pewnie trudno w to uwierzyć, ale musicie uwierzyć mi na słowo, jeśli jeszcze nie czytaliście, że Wielkie Nadzieje są tak naprawdę sprytnie utkanym, pełnym zwrotów akcji i tajemnic thrillerem. Co więcej, takim thrillerem, w którym nic i nikt nie są tym, czym mogą się z początku wydawać. Wielkie Nadzieje bowiem to jest, słuchajcie, opowieść pełna kontrastów. Z jednej strony jest pełna siły, jest pełna nadziei, takiej młodzieńczej pasji, która pcha młodego Pipa, pomimo tego, że musi walczyć, musi walczyć ze swoim losem. Pomimo niepowodzeń, pomimo kumulujących się nieszczęść. Z drugiej strony to właśnie jest ta opowieść pełna rozczarowań, pełna straconych złudzeń, tej mściwej potrzeby, by zniszczyć to, co piękne, to, co młode, to, co naiwne. To jest także opowieść o grze pozorów, o grze cieni, której akcji widzimy jedynie konsekwencje. Tutaj, słuchajcie, wszystko wyjaśni się z czasem. Jednego można być pewnym. Życiem Pipa tak naprawdę wcale nie kieruje opatrzność, jak sam by chciał, ale siły o wiele bardziej mroczne, bardziej przyziemne, związane z ludzkimi emocjami. I tak jak wspominałam, pierwsza lektura Wielkich Nadziei wywołała we mnie te kilkanaście lat temu potok łez. Nie ma w tym, słuchajcie, ani krztyny przesady. Do tej pory, do tamtej pory, moje wzruszenia były takie ciche, nieprzesadne, wiadomo. Taki gulp przy czytaniu, przełykanie śliny, takie łzy w oczach. No ale przy lekturze Dickensa ja się, słuchajcie, rozpadłam na kawałki. Nie spodziewałam się takich emocji, tak druzgoczącej serce historii. Charles Dickens jakimś magicznym zaklęciem, słuchajcie, sprawił tutaj, że my współodczuwamy wszystkie te emocje, wszystkie te doświadczenia naszego młodego, dorastającego bohatera. Przeżywamy jego klęski, jego nadzieje, jego Rozpacze, jego tęsknoty. Odkrywamy tutaj te kolejne sekrety i są takie miejsca, że słuchajcie, tracimy głos z zaskoczenia. I tylko jeszcze Victor Hugo potrafił zadawać takie ciosy, słuchajcie, kiedy mówimy o pisarzach właśnie sprzed lat. Tylko on potrafił wyrwać czytelnikowi serce, zdeptać je zupełnie i mieć to całkowicie, no właśnie. Powiedzmy tak, tylko Victor Hugo i Charles Dickens potrafią tak wyciskać z nas łzy. Zresztą obaj twórcy, tak myślę, mieli w sobie taką bezwzględność, która nakazywała im tworzenie opowieści bardzo życiowych, takich życiowych do bólu właśnie. One były i niesamowite, ale bardzo, bardzo ludzkie. Jeśli jeszcze Was nie przekonałam do Wielkich Nadziei, to na koniec dodam, że cała ta historia dorastającego Pipa, tej dumnej, pięknej Estelli, zgorzkniałej panny Havisham i innych bohaterów rozgrywa się, słuchajcie, na tle całkowicie zmieniającego się świata Wielkiej Brytanii. Chodzi tutaj o rozpędzanie się rzeczywistości Wielkiej Brytanii w czasie epoki wiktoriańskiej. Mamy tutaj tę historię wielkich kontrastów, wielkich marzeń i wielkich złudzeń. Jest do bólu piękna, do bólu znakomita, niezapomniana. Tę perełkę literatury angielskiej możecie wygrać w naszym konkursie z wydawnictwem Świat Książki, a pytanie konkursowe brzmi: co dobrego ostatnio przeczytaliście, co dobrego ostatnio obejrzeliście? Słuchajcie, do wyboru do koloru, bo możecie tutaj polecać i książki, i serie książek, możecie polecać seriale, możecie polecać filmy, a i gry też możecie, słuchajcie, polecać, jeżeli w coś akurat gracie. Do wyboru do koloru swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa do końca roku. Do końca roku, a kiedy wrócę w nowym roku, to wybiorę jednego zwycięzcę. A, no i wyniki pojawią się w opisie pod filmem i w poście dedykowanym na społecznościach YouTube, a taki post pojawia się raz na kilka tygodni. Jeśli jeszcze dotrwaliście do tego momentu, to chciałabym Wam podrzucić jeszcze jedną ciekawostkę, a mianowicie nasza cudowna, rozpadająca się panna Havisham, która wcale nie jest taka cudowna, to panna Havisham inspirowana jest, słuchajcie, prawdziwą postacią. W jednym ze swoich esejów, które są opisem dzieciństwa i dorastania Charlesa Dickensa, opisał on kobietę zwaną Białą Damą, która była jedną z sąsiadek, tak można nazwać, mieszkała w sąsiedniej posiadłości. I ona właśnie była taka zaklęta w czasie jak panna Havisham. Odziana w biel, w rozpadającą się suknię ślubną, dlatego że została porzucona przez bogatego kwakiera na ołtarzu.
No właśnie, i złamało jej to serce i umysł. Taka ciekawostka, słuchajcie, dla Was. Mówi się też, że Estella jest inspirowana kochanką Charlesa Dickensa, do której odszedł po rozstaniu z żoną po wielu, wielu latach. Jak widać, nawet taki pisarz jak Charles Dickens nie istnieje w próżni i wszystko jakoś odbija się, życie odbija się i rzeczywistość odbijają się w literaturze. Słuchajcie, o Wielkich Nadziejach możecie poczytać na blogu Wielkiego Buka. Tam również znajdziecie to zdanie, inne ostatnie zdanie zakończające powieść, to oryginalne zdanie właśnie, w oryginale również po angielsku. No a my, kochani, widzimy się w takim razie niebawem. Do zobaczenia. Pa, pa!